W trzeciej walce amatorskiej dzisiejszego wieczoru w kategorii do dziewięćdziesięciu trzech kilogramów zmierzą się Mariusz Piątek!
I w drodze do klatki już Mariusz Piątek. Zawodnik Pretorian Gorzów Wielkopolski, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, ostatnim razem odwiedzał Szczecin przy okazji pojedynku na Imperium Arenie. Yy, tam niestety musiał uznać wyższość e, zawodnika Berserkers Team Szczecin. Yy, przegrał przez yy, gilotynę. Zawodnik niezwykle wysoki. Yy, na pewno wyższy od Wojciecha Janusza, który będzie jego przeciwnikiem. Yy, styl bazowy parter. Jeszcze to jest zawodnik jeszcze stosunkowo niedługo trenujący, także walka amatorska dla jego przeciwnika Wojciecha Janusza jest to ostatnia walka amatorska przed przejściem na zawodowstwo, także
Także dobrze było, że się pokazał z jak najlepszej strony.
zwłaszcza, że, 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 że jego przeciwnik Mariusza Piątka, czyli Wojciech Janusz, o którym już tutaj z wyprzedzeniem mówię, słynie z tego, że y, lubi poddawać swoich przeciwników i lubi za to dostawać bonus, który wynosi tysiąc złotych od areny Berserkerów.
A jego przeciwnikiem będzie Wojciech Kulkinio Janusz!
No cóż, urokiem walk amatorskich jest to, że o zawodnikach niejednokrotnie ciężko jest coś powiedzieć, bo tak naprawdę debiutują. No ale w...
Tak, tak, no trzeba by było, nie wiem, siedzieć bardzo grubo w temacie, żeby naprawdę wszystkie zawody obskoczyć amatorskie.
i odwiedzić każdy z klubów, ale akurat jeżeli chodzi o Wojciecha Janusza, na pewno jesteśmy w stanie coś powiedzieć, a to dlatego, że na arenie Berserkerów prezentował się już kilka razy i za każdym razem naprawdę zostawiał niezłe show. Prezentował bardzo, bardzo wysoki poziom. Dynamiczny zawodnik, bardzo ładnie atakuje.
Tak. Taki talent w kategorii półciężkiej. Wychowanek e, oczywiście klubu Berserkers Team Szczecin i głównym trenerem jest e, również e, Piotr Bagiński, ale dodatkowo trzeba powiedzieć, że jest to e, taki pupilek Michała Fijałki, który tam e, bardzo czuwa na tym, żeby Kulka szedł w dobrym kierunku i żeby, jak to mówią, yy, sodówka nie uderzyła mu do głowy.
No myślę, że jeżeli chodzi o Wojtka, raczej nie ma się tutaj co martwić, bo to jest na co dzień bardzo, bardzo spokojny, skromny chłopak. E, sportowo dobrze ułożony, bo zanim trafił do Berserkers Team, trenował pchnięcie kulą, stąd, e, stąd pseudonim.
Tak, jego ciosy, prawy zamachowy jest niczym pchnięcie kulą.
Zawodnik w narożniku niebieskim ma dwadzieścia sześć lat, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu i waży dziewięćdziesiąt sześć kilogramów. Na co dzień trenuje w klubie Pretorian Gorzów Wielkopolski. Jego styl źródłowy to brazylijskie jiu-jitsu. Przywitajmy gorąco w klatce Mariusz Piątek! Zawodnik w narożniku czerwonym ma dwadzieścia trzy lata, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i waży dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Na co dzień trenuje w klubie Berserkers Team Szczecin. Jego styl źródłowy to brazylijskie jiu-jitsu. Przywitajmy gorąco Wojciech Kulkinio Janusz! Zapraszam na pierwszą rundę pojedynku.
No pojedynek zapowiada się ciekawie. Dwa duże chłopy, ogry chciałoby się powiedzieć wręcz. Widać różnicę wzrostu jednak sporą, jeżeli chodzi o e, e, na korzyść tutaj Mariusza Piątka.
No, zobaczymy, czy Wojtek zgodnie z zapowiedziami rzuci się na swojego przeciwnika.
Bardzo ładny low kick.
Tak, no agresywnie, agresywnie. Wojciech Janusz już tym swoim prawym zamachowym próbował sięgnąć.
Ładne zebranie na gardę. Na razie Mariusz Piątek pomału. Oj, na pewno teraz trafił Wojciech Janusz.
No, teraz ładnie wszedł w pas. Próba obalenia.
Bardzo dobrze tam do klatki e, stara się przeciwnika przyszpilić. Zejście do jednej nogi, bardzo ładnie zszedł na dół, sprowadził. Próba przejścia gardy. No ciężko będzie utrzymać takiego silnego chłopa, ale tutaj widać, Kulka stara się przeciwnika oprzeć o klatkę.
Tak, no ale kontrola z góry jest dobra. Nie dał zepchnąć bioder Wojciech Janusz. Teraz przeszedł do odwrotnej kaskadany. Z półgardy. Cały czas tamtą drugą stopą pomaga sobie wyciągnąć drugą nogę.
Bardzo ładna kontrola. Na początku myślałem, że tutaj Mariusz Piątek będzie mu dużo łatwiej się bronić ze względu na tą różnicę wzrostu, bo jednak dosyć dobrze odpychał yy, Wojtka od siebie i mamy dosiad. No a takiego zawodnika jak Wojciech Janusz nie chciałbym mieć w dosiadzie.
Jak widzimy, tutaj Mariusz Piątek też nie bardzo się z tego cieszy. Będzie się starał bronić, bo ten potężny grad ciosów zaraz może spaść.
Tak, no na razie długimi, długimi rękami chwycił się w pas i przyciąga się do Wojciecha Janusza, żeby ten nie mógł zadawać ciosów.
No ale to kosztuje jednak dużo energii, jak widzimy.
Tak, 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 no to jest
Bardzo mocny cios.
niczym, jest to niczym wiszenie na linie, tak? Jak się puści, no to spadnie w przepaść, także, no właśnie.
I chyba sobie zdaje z tego sprawę, bo jednak te ciosy robią swoje, już odwraca się plecami. Spory błąd. Wojtek tego raczej nie przepuści.
Tak, no ma czterdzieści sekund na wykończenie akcji.
Już poluje tam na duszenie. Bardzo ładnie czeka na te ciosy, nie bije jednak tak na oślep, tylko po to, żeby bić. Czeka jednak, gdzie tam się pojawi miejsce.
Tak, też trzeba zwrócić uwagę, że zapiął teraz trójkąt nogami. Na tułowiu jest to naprawdę trudna pozycja do tego, żeby wyjść. Oj, nie wiem, czy nie zjechał zawodnik, także...
Tak jest.
Tak, nieprzytomny. No, sędzia.
Niebezpieczne duszenie. No, powinni sędziowie szybciutko doszedł do siebie.
Nie, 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 jest przytomny.
No niebezpieczna sytuacja jednak, kiedy tak zawodnik traci przytomność, ale Wojciech Janusz po raz kolejny pokazał klasę. Chyba to jest bardzo dobra decyzja, żeby przeszedł już jednak na zawodowstwo, no bo nie jest to najlepsze dla przeciwników toczyć takie niewyrównane boje.
Tak, no na pewno na amatorskim ringu odrobił swoje zadanie domowe bardzo dobrze Wojciech Janusz.
Trzeci pojedynek na zasadach amatorskiego M M A przez duszenie zza pleców w rundzie pierwszej wygrywa reprezentant Berserkers Team Szczecin Wojciech Kulkinio Janusz! Prosimy o wręczenie pamiątkowych dyplomów.
Bardzo ładny pojedynek, na pewno mógł się podobać. Gdybym nie wiedział, że jest to walka amatorska, raczej bym tego nie odgadł. Sporo emocji dostarczyli nam zawodnicy.
Tak, no są to zawodnicy, zwłaszcza, można powiedzieć, zaprzyjaźnionych klubów, znają się na co dzień.